Siemaneczko, jestem Kacper Cuks, a w dzisiejszym odcinku pewnie długo czekaliście, bo miało być we wtorek, ale nagrywamy w czwartek. Nagrywamy Hellcraft. Tak, y, były trzy łapki w górę bodajże i obiecałem, że będą dwie łapeczki, to nagrywamy Hellcrafta i robimy seryjkę. Więc ja bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do odcineczka.
Moje słowa uświadomiły mi, że nie mam serca. Czego się po mnie spodziewasz, jak jestem jeszcze dzieciak? Wybacz mi mała, uwierz, ja uczę się na błędach.
Dobra, ludziska, gramy dzisiaj sobie w tego Hellcrafta. A, jeszcze sobie wejdziemy w, słuchajcie, wejdziemy sobie w opcje, ja muszę sobie trochę przyciszyć, bo wiecie, jeżeli będą lagi, to przepraszam bardzo. Głośność nie na sto procent, zróbmy sobie na, na, na cztery. Okej, mm, tu mamy nasz portal. Chyba będą lagi. Tu mamy nasz portal, a tutaj mamy ten spawner. Dzisiaj jak umrzemy, to będziemy tu, ale itemy stracimy. No i mamy game mode jeden, więc tak. Wpisujemy sobie game game mode survival i właśnie za pięć sekund zaczynamy <clears throat> seryjkę Hellcraft. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Mamy tryb przetrwania. Oczywiście pierwsze co zrobimy, to na pewno pójdziemy zebrać to drewno. Dobra. Będziemy musieli uważać, bo tutaj będą nas te pigliny atakowały. Będę też trochę grał, troszkę będę sobie też grał poza odcinkiem. No tak, będą lagi, będą lagi, przepraszam bardzo. Nie mam tak bardzo dobrego kompa, ale... No i mamy skina Alex, niestety. No i dobra, kopiemy, kopiemy drewienko. Już będą deseczki. Od razu zrobimy kilof i pójdziemy kopać złoto. Dzisiaj będziemy się kopać w dół, może tak samo działa, nie wiem. Bo musimy wykopać złoto, żeby coś założyć złotego, powiedzmy buty, żeby ten pigliny nas nie atakowały, bo nas zaatakują. Okej, znaczy się na pewno zrobimy tak, że gdzieś tutaj zrobimy sodomek. O Jezus, już widzę piglin. Nie.
Wiecie co? Idziemy tu i szybko zrobimy deski. Szybko deski, deski, deski i zabudujemy się. Wiem, że to głupie, ale zabudujemy się. Żeby nas nic nie zabiło. O nie! Już, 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 już. <clears throat> Pierwszy odcinek i już się tak musiał zacząć. No nie, nie. Zostawcie mnie. Idźcie. Krz, krz. Niedobre świnki. Złe świnki. Złe świnki. Nie, ja nie umiem walczyć, ja nie umiem walczyć. Serce jedno. Nie, kurde lawa. Wiecie co? Może zrobimy jedną małą przerwę, ja spróbuję coś zrobić sam, bo to mi się nie uda. O, dobra. Ludzie, wróciliśmy, już sobie zbudowałem domek. Yy, już jest lepiej. Zabiłem jednego pigmena, zabiłem tą świnię, bo była tutaj koło lawy i wybudowałem taki domek. I jak się wychodzi, to mamy trochę bezpiecznie, bo tutaj mamy dodatkowe jeszcze drzwi. No i teraz sobie zrobimy patyki, żeby iść trochę pokop-, ten, żeby pokopać troszkę, żebyśmy mogli mm, ten, żebyśmy mogli wydobyć jakieś złoto albo coś, więc pyk, cyk i jeszcze kilof. Tak, dobrze, dobrze. Dobra, mamy kilofik, mamy łopatkę, to pokopiemy sobie trochę, żeby nie wpaść jeszcze do lawy. A nie, to ja chyba źle kopię. Dokładnie. Oj, tutaj słyszę lawę, więc się boję. Rozkopiemy sobie. Ej, tu byśmy mogli w sumie zrobić taki magazynek na dole. Jeszcze niżej pójdziemy. O, dobra. Tutaj słyszę na dole. <gasps> Złoto! O, fajnie, złoto. Kopiemy. Jej! O, cztery wyleciało, super. Dobra, teraz trzeba tutaj to ładnie wyrównać, to słuchajcie, zrobimy sobie drabinki. O! Aha, czekajcie, to jest deska. Okej. Spoko. Tu, tu sobie ładnie to wyrównamy, ale fajnie. Jest złoto, to pigmeny, chociaż pigliny nie będą nas przynajmniej atakować. Nie wiem, czy starczy na hełm. Wystarczy, nie? Okej, tu ładnie jeszcze wyrównamy. I słuchajcie, tu możemy zrobić magazyn.
Okej. Czekajcie, tu tak, to jeszcze tu. Jeszcze tu pokopiemy. Ale dużo, patrzcie, już mamy prawie stak tego. Kolejne złoto. Jej. Ej, ale fajnie. Subcie, tylko czekajcie, bo to jest tam... O, dobra. Wykopię. Nie, kilof. Kilof mi się skończył. O nie. Nie, a niepotrzebnie w sobie łopatę robiłem. Dzień dobry, Chcia-, chciałbym zrobić więcej patyczków. Tak, patrzcie, akurat znaleźliśmy złoto i kilof nam się skończył. Masakra jakaś. A wiecie co, ja to wykopię sobie tu łopatą. Żeby nie tracić kilofa, bo ta łopata jest i tak niepotrzebna. No i tutaj jeszcze jeden blok zostanie, spoczko. Nie wylatuje nam, ale to nie szkodzi. Super, jeszcze tu wykopiemy. Cyk, cyk. Patrzcie, kolejne złoto. O, fajnie. Dobra, tutaj też wykopiemy tak. I to by musiało być trochę większe, bo to takie za małe, nie? Piszcie w komentarzach, czy dobrze zrobiłem. Na pewno to się jeszcze tutaj poszerzy trochę w tą stronę, ale to jeszcze w tą stronę poszerzymy. U, tutaj widzę już ten. Widzę już traw. Nie, nie trawę, nie wiem jak to się nazywa. Mam nadzieję, że tutaj nigdzie mi żaden piglin nie wpadnie. Lawa. Patrzcie, znaleźliśmy lawę. Jezu, za dużo tej lawy jest. Czekajcie, może zrobimy tak. I cyk. I będzie nam teraz łatwiej. Czekajcie, od tego bloku. Jeny, ile tej lawy. Okej. No. No ja nie mogę. O nie. No, myślę, że taki jest git. No i super. I teraz wychodzimy do góry. I zobaczymy, jak się w ogóle robiło sztabkę złota. Tak, to kurde, że chyba, to chyba za jedną sztabkę?
O nie, jednego zabrakło. Kurczę, jednego nam zabrakło. Wiecie co, ja sobie może zrobię tą drabinkę, jak jeżeli mi starczy, ale chyba podejrzewam. Okej. Okay. Nie, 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 nie starczy. O nie, starczy. Chyba? Nie, bo tu po trzy, trzy. No właśnie, i zabraknie jednego. Dobra. No teraz nie zabraknie. A to zrobimy tego więcej, wiecie? Zaraz pójdę jeszcze trochę pokopać. Okej, i zrobimy więcej drabinek. Bo za jedno tak dostajemy tylko jedno. Trzy. A my potrzebujemy chyba sześć. Nie wiem, zrobimy sześć. Dobra, dziękuję bardzo. I teraz tak, kopiemy w dół, w dół, w dół, w dół. Powinno starczyć te sześć. Jak nie będzie starczyć, to się zdenerwuję. Nie no, żartuję. Mm, tylko przepraszam, że tak słabo walczyłem. Ja nie umiem zbytnio walczyć. Nie. O, dobra, już myślałem przez chwilę, że zabraknie. Jeszcze gdzieś tutaj. Ojej, no nie, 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 nie. Dobra, to wiecie co? Ja pójdę pokopać. Trochę złota, zobaczymy, ile nam wyleci. Zamieni na sztabkę i jak już znajdę i zamieni na sztabkę, na sztabkę, to do was wró- to no to po prostu e, pokażę wam. Więc widzimy się za chwilkę. Dobra ludzie, już jestem, tylko sprawdzę, czy się nagrywa, czy na pewno działa. Yy, działa, okej. No to tak, no to mamy i... Oj, coś czekajcie, o dobra, mamy, już wymieniłem i mówię, ostatni zostawię yy, dla was tutaj, pyk, pyk, pyk i pyk. I mamy dziewięć sztabek. Ojeju. Znowu? A wy tu znowu? Znowu? Dobra, ja się nie odzywam. Yy, kurde, dobra. My jedzenia nie mamy. A z czego my będziemy jedzenie dostawać?
O nie no. No chodź, chodź. Chodź ty świniaku. Ty. Masz skillofa. Patrz, ja mam złoto, chłop. Ja mam złoto. To widzisz? Nie widzisz, nie? Patrzcie, teraz go pokonamy. Nie wychodzę do ciebie, bo jesteś brzydki. O Jezus, ile to ma H P? No Boże, łopata mi się kończy. O, o. No i subcio. Yy, to ja powiem tak, ja sobie zbiorę crafting. Auć. Dobra, crafting sobie postawimy tutaj. Dobra, ludzie, robimy hełm. Czy zbroję taką. Okej, możemy zrobić to. No właśnie, i tutaj mniej. Zrobimy to. I patrzcie, nawet będzie nam jeszcze starczyć na miecz. Czemu? Ej, słuchajcie, nie wiem, czy mi pozwolicie, ale mogę sobie wziąć jakieś jedzenie z Game Moda? Nie, naprawdę. Please, po pozwólcie, weźmiemy sobie tylko jedzonko z Game Moda, no bo ludzie, my mamy mało serduszek. Czekajcie, to, to, to ja sobie wpiszę Game Mode i weźmiemy takie najzwyklejsze jedzenie przepalone. Bo, no bo nie wiem, no kurde, bo seria się wtedy może skończyć, no i kurczę, no. Słabo. Nie wiem, no ludzie, kurde, no. Dobra, wyjdziemy, nie no. Nie, we, wezmę, wezmę, przepraszam was, ale muszę wziąć, więc wejdę, wezmę szybko jedzonko, ale tylko troszkę, tak żeby zapełnić tu i widzimy się. Yy, dobra, czekajcie, jeszcze sprawdzę, czy się nagrywa, bo czasem może się nie nagrywać. Nagrywa, więc tak, ludziska. Mam, wziąłem sobie sześć jabłuszek, szybko zjemy, bo naprawdę... O, dobra, ładuj się życie, ładuj się, ładuj się. A właśnie, jeszcze hełm trzeba założyć, ludzie. Zakładamy, pyk, nasza Alex jest teraz piękna. Patrzcie, jak wyglądamy.
Cześć. To ja. Okej. Wziąłem sześć, żeby załadować całe życie. Jeszcze będziemy mieli na... na będziemy, jeszcze mamy dwie sztabki złota. Więc fajnie. Okej. Ja sobie będę też troszkę ludzi grał poza odcinkiem, no żeby też zrobić tak, że nie wszystko w jednym odcinku, bo to będą długie odcinki i troszeczkę będę może domek przerabiał, tylko najpierw będzie trzeba się rozprawić z tymi świnikami.